Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię Wam 5 darmowych postaci z Extreme Z-Area Special Edition, Character Edition. Na razie przetestujemy je, zobaczymy, co są w stanie zrobić. Jest to 5 z 6, w zasadzie 4 postacie z 6, które są tam pokazane. Gotenks był na innym filmiku pokazany, był ostatnio, no miesiąc temu, coś takiego dodany filmik 5 darmowych postaci, czy warto robić. Tam możecie zobaczyć, do czego jest zdolny Gotenks. Gotenksa zresztą Ghost Gotenks używam na SBR i jest on świetny, naprawdę bez wątpienia go warto robić. Na tym zobaczymy pozostałych bez Vegety, który jest extreme postacią, a jest to team zrobiony z super typu, gdzie będziemy mieli lider 120% dla wszystkich postaci, czyli te postacie, co tutaj zobaczycie, w walce będą robiły troszeczkę mniej, niż jeżeli będziecie mieli lidera 170, znaczy dużo mniej. Także jeżeli zrobicie te postacie, będziecie mieli w jakiejś drużynie 170%, 150% ataku, leader skill, czyli raczej już normalnie w swoich drużynach będą one robiły dużo więcej niż teraz. Przyjrzymy się każdej postaci po kolei, ponieważ nie każdą mam na maksymalnym hidden potencjale i super ataku. Zobaczcie, ten ma tylko 10 na 15 super atak. Nie zdążyłem wyfarmić jego kolejnych 5 kopii, nie miałem za bardzo chęci, ponieważ on jest po prostu kiepski, nie widzę jego bardzo zastosowania na co dzień. Dlatego postanowiłem, że nie będę go używał. Zrobiłem na nim full critical, żeby po prostu troszkę więcej bił. Także szkoda, że nie ma 15 super ataku. Jego def się odpala dopiero po super ataku, czyli będzie można nim troszeczkę przytankować. Kolejna free to play karta, którą teraz zobaczymy, jest już dużo ciekawsza. Jako lider może niekoniecznie, też niestety póki co mam super atak 10 na 15, jak będzie można go wyfarmić, to na pewno mu wbije 15, ponieważ on zwiększa sobie defensywę na stałe. Na jakiegoś event typu <clears throat> Fighting Goku Legends, tam bodajże trzeba było mieć hybrid Saiyanów i tam go użyłem i dobrze on może wystakować sobie defa. A co poza tym robi? Ma atak def 90% i dodatkowe 7 aż do 77 i dodatkowy critical chance plus 7 do 49%. Dlatego lepiej na nim iść w additional attack, żeby sobie stakował defensywę i też go nie będziemy używać, raczej go będziemy używać na takie eventy, gdzie no, częściej musi zaatakować niż critical, a critical i tak ma już tutaj zaawansowany z każdym zrobionym atakiem. I ma jeszcze, odpala dodatkowy atak, jeżeli mamy 3 lub więcej orbów. Fajnie. I odpala dodatkowy atak, kiedy mamy 5 lub więcej. I jeszcze atak jest na pewno critical, jeżeli mamy 7 lub więcej. I leczy z cukierków. No te cukierki to myślę, że nim nie zabijemy, więc spróbuję coś takiego. I zobaczcie, ma super atak od 9 ki, jeżeli mamy na nim pewnie 10 super atak. I zobaczmy, jak to wyjdzie. Goku raczej nie zabije tego. Prawie milion. To jest dużo więcej niż myślałem. To są dobre obrażenia. Zobaczmy. 670. Pierwszy super atak.
No i niestety pierwszym go zabiliśmy. Jeżeli zobaczylibyśmy kilka kolejnych, to mogłyby być, no po prostu każdy kolejny zwiększyłby nam dodatkowy atak. I tak jak właśnie czytaliśmy, nie wiem, czy to w końcu powiedziałem, on ma dodatkowy atak i critical hit za każdy zrobiony atak. Czyli on sobie będzie z każdym kolejnym atakiem aż do 77 robił większe obrażenia. Tutaj mamy tak, no Candy Vegito, mistrzowska karta. Jak on przed jego Dokkanem, przed jego EZA, ja nie chciałem mu wbijać hidden potencjału, ponieważ no nigdzie go nie używałem, nie był aż tak potrzebny. Teraz po zrobieniu jego EZA mam jego hidden potencjał, mam dziwny jego hidden potencjał. Czemu on ma w ogóle 14 uników? A, tu mu dałem uniki. Dobra, jego unik wynosi z orbów. Pomimo tego, że on sam w sobie ma bodajże 70% na unik, on często robi unik, to nie jest to aż tak widoczne. Dawanie mu kolejnych uników nie zwiększy mu bardzo tej szansy, jakby to się nie dodaje. Uniki się jakby nie dodają, tylko się mnożą i to nie jest takie mnożenie jak w przypadku ataku, że postać robi milion milionów, jeżeli ma atak, super atak i atak gdzieś tam indziej. To nie, tutaj te uniki nie są aż tak super, no tutaj w teorii no to to by było 14, tu by było 70, no to mielibyśmy 84% na unik. No nie do końca tak jest. Raczej mielibyśmy troszeczkę mniej i nie zawsze te uniki wchodzą, ale to jest dobra opcja. Dobra, co on ma dalej? Wyłącza jakby enemy guarda, czyli jakim atakujemy jakikolwiek typ, to i tak będzie neutralny atak jakby albo strzałeczka w górę, także fajnie. Atak def ma dodatkowy za te orby i def za każdy inny orb. Wcześniej on ma właśnie mało defensywy, jak nie zrobił uniku, no to ginął. Teraz jak nie zrobi uniku, no to coś tam może przytankować, jeżeli dostanie odpowiednią ilość orbów. Na swoim superataku zwiększa atak def i ma wysoką szansę na stuna. Zwiększa atak def na stałe o 20% i na stuna ma tylko 30%. Także na nim warto dać jak najwięcej combo atak. Te uniki to raczej nie dawajcie mu tych uników. Naprawdę nie warto. Warto dać jak najwięcej combo atak. Ja go tak zrobiłem, nie żałuję, zresztą rzadko się go używa. Tak jak mówię, tylko Potara, Majin Buu Saga, Potara, Final Trump Card, te SBR można użyć, a tak to raczej na co dzień nie jest używany, zaraz zobaczymy, ile robi. I jeszcze kolejna free-to-play karta to jest Grandpa Gohan i Pan GT, którzy zwiększają sobie defensywę tylko na jedną turę. Zobaczcie, tu jest 10 super atak, tu będzie 15, więc troszeczkę różnica w obrażeń będzie. Tutaj też, no, pojechałem u niego w Critical Chance. Dawałem to jeszcze, jak nie wiedziałem, jaki będzie miał EZA i teraz tak, 100% ataku na super ataku i dodatkowa szansa na 100% dodatkowe. Także Grandpa.
Grandpa, Gohan i Pan. Czekajcie, ile to jest procent? To jest 70% na dodatkowe 100 ataku. To jest dobra sprawa. I dodatkowo ma jeszcze 50% defa z każdym zrobionym atakiem, aż do 100, czyli no dwa razy zrobi super atak, już ma 100 defa załatwione, także trzeba z nim zrobić super atak, zanim coś tam będzie tankował. Ki plus 3 i atak def 50%, kiedy mamy Goku Family kategorii atakującego w tej samej turze. Czy w tym wypadku mamy Goku Family? Nie mamy. Niestety Goku Family w tej turze nie mamy, jak widać mało defensywy jest, także on może dużo więcej zrobić i zobaczmy, jak to wyjdzie. Złapiemy na nim bardzo dużo orbów, niech się... Ale na co dzień nie będziecie tego robić. Złapię 3, ponieważ nie będziecie łapać na nim dużo. Jak będziecie grali Potara, no to raczej tam macie Vegito, który potrzebuje orbów, czy też inne postacie, a on raczej nie. Także tak to zobaczmy, do czego oni będą zdolni w takim wypadku. No i unik się udał. Leci super atak za 700, tak jak mówię, w zależności od tego, ile złapiemy orbów, no teraz dodatkowe 60 atak def to dobry wynik i zastunował fajnie i z unik zrobił, czyli to, co on najczęściej powinien robić, a ten znowu milion, znaczy dopiero milion. Także jeżeli chodzi o takie eventy, gdzie można stunować, bo na Dokkan modach na tych późniejszych etapach czy na cięższych eventach nie można stunować, ale głównie na SBR-a właśnie Candy Veggie to jest fajny. I ostatnia karta, którą chcę zaprezentować, to jest Giru. Giru mi się bardzo podoba, zwiększa atak def niestety na jedną turę, sealuje. Najlepiej go używać i raczej tylko go używać można w Dragon Ball Seekers, ponieważ tak, G I R U. Już patrzymy. Czy w ogóle wszystko widać? Widać. Giru. 70% ataku def od razu na początek ma. I ma dodatkowe 50% na unik. Jeżeli jest Hybrid Saiyan kategorii jeżeli jest Hybrid Saiyan kategorii sojusznik w tej turze. Znaczy w drużynie. W drużynie. Jeden. Jeden Hybrid Saiyan sojusznik w drużynie, już mamy 50% uników. Czyli jeżeli chcemy go używać, warto, żeby ktokolwiek, jakakolwiek postać była Hybrid Saiyan. Jeżeli używamy Dragon Ball Seekers, raczej będziemy mieli jednego Hybrid Saiyana. To nie jest raczej ciężkie do osiągnięcia. No i Dragon Ball Seekers kategorii Ki plus 3, atak def 40%. Dużo. Dużo. Ja na nim pojechałem w critical hity, żeby coś tam więcej bił, ale jako że to jest support, można by było dać mu uniki, można by było mu dać no, critical pod największy damage po prostu. 80 tysięcy defa, nie najgorzej, zobaczmy. No i teraz jest trochę przypał, bo Nie zaatakujemy znowu tym niebieskim, a chciałem wam pokazać, jak on sobie ładnie potrafi nastakować po kilku atakach damage. Także zobaczmy teraz. Milion. Także zrobił milion, jest <clears throat> supportem aż 40% dla swojej kategorii. Także to jest bardzo, ale to bardzo dobry support, a ten 700, czyli no niedużo sobie dodał, ten każdy kolejny atak mu aż tak dużo nie dodaje, ale to się wystakuje troszeczkę. Także bardzo fajna sprawa. Generalnie postacie, jak widać, są dosyć ciekawe. Zaraz wam jeszcze pokażę, jakimi drużynami przechodziłem te eventy, ponieważ no na tym evencie ile teraz Grandpa już ma 43 tysiące defensywy, to nadal nie jest za dużo. Goku Family nie ma Goku Family atakującego w tej samej turze, dlatego to jest takie trochę problematyczne. Wtedy na pewno troszeczkę więcej by bił, więcej defensywy by miał, ale tak jak akurat oni mi się najmniej podobają. Może wyciągnąć dużo ataku, bo ma 100 na super ataku, 100 normalnego, ma szansę, 50 dodatkowe z Goku Family, ale nie widzę za bardzo jego zastosowania. Tylko Goku Family można by było albo Kameha gdzieś go użyć, ale w tych kategoriach są dużo lepsze karty. Także to tyle na ten moment. Zobaczmy, jakimi można przejść teamami te postacie. Oj, kurczę, znikło. Czyli podsumowując, według mnie z tych postaci, które pokazałem, najlepiej by było zrobić tak. Candy Vegito, Ghost Gotenks i reszty nie. No i Giru, jeżeli gracie Dragon Ball Seekers. Mi się podoba Dragon Ball Seekers kategoria jednak, no patrząc jakie teraz są inne kategorie, jakoś nie mam specjalnie parcia, żeby nimi grać, ale fajna kategoria, taka przyjemna, niecodzienna, a dużo może uderzyć. Goku, Vegeta, tych takich, co Goku widzieliśmy, Dokkan Bulken, czy jak to tam się nazywa, bym olał. Great Saiyaman czasem może się okazać użyteczny, ale to też pojedyncza akcja, a Grandpa Pan nie byliby źli, ale nie ma gdzie ich za bardzo, nie ma sensu za bardzo używać. Czyli tak, jeżeli chodzi o Giru, on ma oddzielny evencik. Wow. Naprawdę muszę odpalić staminę, żeby pokazać wam moją drużynę. No niech będzie, niech będzie. Tutaj przeważnie musimy używać postaci. Jeżeli nie wiemy, jakich postaci używać, to lewy górny róg limits i szukamy. Tu jest tak, pierwsza opcja to jest postać, jakie muszą być, żeby zagrać, a drugie, jakie możemy użyć. I podświetlone są, jakie mamy po prostu. Także tak wyglądała drużyna. Po prostu lider, żeby dawał wszystkim ki, HP, atak. No nie jest to idealna drużyna na tego Extreme Z-Area, ale daje radę, spokojnie można to przejść. Następnie właśnie pokażę Wam jeszcze drużyny na te Extreme Z Area Special Character Edition, bo ponieważ tutaj jest bardziej ważna sprawa. Drużyna moja to takie coś. Lider mogłem Lider, czemu jest taki słaby lider? Tutaj mogłem zamienić i tego dać jako lidera, bo jest on all typ 77%, ale tu i tak chyba każdy jest youth. Tutaj można bodajże... A, jeżeli tutaj klikniemy, no to mamy, jakie postacie muszą być, na którym stage'u, czyli po prostu te, które farmimy i jakie możemy wziąć. Tu się dużo nie zmienia, tutaj była taka drużyna, jeszcze pokażę Wam na tych kolejnych, jakby tak naprawdę wybierałem pierwsze lepsze, co pasowało i co jest w miarę mocne i tu nie ma za dużo kombinacji, także trzeba wybrać to, co macie w jakiś hidden potencjał bardziej uderzony. No, tu już jest lider prawidłowy, tu jest czwóreczka i też taka sprawa. GT PAM, LRK bardzo fajnie się sprawuje na takie rzeczy, przytankuje, wyhealuje, zaatakuje. Tutaj nie mam drużyny. Może nie grałem, albo zmieniłem drużynę, jak grałem, nie wiem, czemu się nie zapisała. I zobacz, ale na pewno była identyczna jak w wcześniejszym poziomie. Czemu nie mam zapisanej? Słaba sprawa. Nie wiem, czemu na tych poprzednich mam zapisaną, a tutaj, gdzie ostatnio grałem te EZA, nie mam zapisanej drużyny, jaką ostatnio grałem. To jest bardzo kiepskie. A to no w tym tygodniu to kończyłem, także dziwne, ponieważ znowu bym musiał zapisywać drużynę, żeby to włączyć. Gdzie jest Previous Desk? No nieważne. Także tak wyglądają postacie free to play. Ja już swoje zdanie powiedziałem, które według mnie warto, nie warto. Dajcie znać, co wy o nich sądzicie i miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.